Rolnik szuka żony ośmiu, Pierwsze spotkania. Chciałabym mieć z nim dzieci, poczułam się zlekceważona, dwa. Odcinek w programie Rolnik szuka żony ośmiu nadszedł czas pierwszych spotkań i konfrontacji wyobrażeń z rzeczywistością. Rolniczki i rolnicy w końcu poznali wybrane przez siebie osoby. Czy potwierdziły się ich wrażenia wyniesione z czytania listów? Drugi odcinek produkcji T V P widzowie obejrzeli w niedzielę, dwudziestego szóstego września. W drugim odcinku poznaliśmy osoby, które uczestnicy programu Rolnik szuka żony osiem zaprosili na spotkania twarzą w twarz. Czy po pierwszym uścisku rąk, uśmiechach, rozmowach potwierdziły się wrażenia bohaterów odniesione po lekturze listów? Czy wybory okazały się trafne? Czytaj więcej, Rolnik szuka żony osiem, co działo się w jednym odcinku? Kamila, Elżbieta, Stanisław, Kamil i Krzysztof w malowniczych sceneriach przeprowadzili rozmowy o życiu i dalszych planach życiowych. Przed rolnikami duże emocje i trudne decyzje. Sprawdźmy, kim są kandydaci i kandydatki bohaterów ósmej edycji. Kamila i jej kandydaci. Do dwudziestosiedmioletniej Kamili przyjechało dziewięciu kandydatów. Co mówili, kiedy po raz pierwszy zobaczyli Kamilę? Jest o co walczyć, wygląda oszałamiająco, patrzyłem na Kamilę i przestałem myśleć, mega piękna kobieta, rewelacyjna kobieta, zdecydowana i z charakterem, mówili zaproszeni przez rolniczkę mężczyźni. Rolnik szuka żony ośmiu, Kamila i jej kandydaci jedna jedenasta. Rolnik szuka żony ośmiu, Kamila i jej kandydaci. Źródło A K P A autor, Mieszko Piętka. Udostępnij. Nie umiem randkować, ale umiem rozmawiać, stwierdziła Kamila. Jak wypadły rozmowy? Nie chcę zapeszać, ale może coś z tego będzie, powiedział dwudziestodziewięcioletni Jan z Suwałk, który wyraźnie wpadł w oko Kamili. Kleiła się gadka, rozmawialiśmy bardzo swobodnie, dodał inny. Z mojej strony są iskierki. Mam nadzieję, że z Kamili też mogłaby zostać matką moich dzieci, mówili pozostali z równym entuzjazmem.
Których trzech kandydatów rolniczka zaprosi do swojego gospodarstwa? Czytaj więcej, Rolnik szuka żony ośmiu, Kamila dostała prawie pięćset listów. Elżbieta i jej kandydaci. Elżbieta chciała osobiście poznać dziewięciu panów. Chciałabym, żeby któryś z tych mężczyzn okazał się tym jedynym, powiedziała rolniczka. Na pierwszy ogień poszedł Andrzej, znany już widzom T V P z programu Sanatorium Miłości. Ela zwaliła mnie z nóg. Chcę ująć Elę moim romantyzmem, dżentelmeńskością, powiedział. Mężczyzna jednak nie wypadł najlepiej w oczach kobiety. Na początku jak mnie zobaczyłeś z Martą, to o dwie randki krzyczałeś. Już mam rywalkę? Poczułam się bardzo nieswojo, powiedziała wprost Ela. Dwie panie zobaczyłem, chciałem być dla obu miły. Przepraszam, popełniłem faux pas, tłumaczył się Andrzej. Wchodzi na to, że nie była to najlepsza taktyka. Jesteś miły, sympatyczny, błyskotliwy, wszystko jest okej. Tylko troszkę twoje zachowanie gwiazdora. Nie wiem, czy chciałabym mieć gwiazdora na gospodarstwie, podsumowała go rolniczka. Jestem rozczarowana, dżentelmen nie postępuje w ten sposób. Poczułam się zlekceważona, dodała już po spotkaniu. Po spotkaniach okazało się, że Eli najbardziej spodobało się dwóch panów. Jeden z nich to mężczyzna, który mieszka w jej województwie. Mój ziomal na ten moment to jest mój faworyt, wyznała. Drugi to wdowiec, który swoją rozmową poruszył serce rolniczki. Kogo pięćdziesiąt sześć kobieta kobieta zaprosi do swojego domu? To będzie trudny wybór, stwierdziła. Kamil i jego kandydatki. Kamil zaprosił pięć kobiet. Jakie masz założenia? Zapytała Marta. Znaleźć żonę, odpowiedział Kamil. Każdej z dziewczyn zależy, żeby wypaść jak najlepiej, szukam miłości, na miłość warto czekać, mówiły kandydatki dwudziestotrzyletniego Kamila. Bardzo długo przygotowywałam do spotkania, dokładnie miesiąc. Miałam do wyboru pięć strojów, powiedziała jedna z kandydatek. To była moja pierwsza randka w życiu. Myślę, że Kamil jest tym jedynym, na którego czekałam, dodała dwudziestojednolatka.
Trochę mnie zawstydza. Kamil to osoba, z którą mogłabym być, wyznała inna. Chciałabym mieć z nim rodzinę, dzieci. Denerwowałam się, ale spłynął na mnie ja na lekarstwo. Czuję, jakbym spotkała osobę, jakiej mi brakowało. Dziewczyny robiły się coraz bardziej śmiałe w swoich wyznaniach. Na koniec Kamil spotkał się z Justyną, której list zrobił na nim największe wrażenie. Aż nie wiem, co powiedzieć. Brak mi słów, mówił podekscytowany chłopak. Stanisław i jego kandydatki. Stanisław zaprosił dziewięć kandydatek. Jest dla mnie istotne, żeby znaleźć miłość swojego życia, powiedziała jedna z kandydatek. Jak do spotkań podszedł rolnik? Nie wiem, czy kogoś spotkam na całe życie. Może tak, a jeśli nie, to potraktuję to jako przygodę życia, wyznał. Nie mam faworytki, nie mam planu, dodał. Po spotkaniach Stanisław przyznał, że z urody najbardziej odpowiada mu Ewelina, pielęgniarka, która kończy studia we Wrocławiu. Czytaj również, Rolnik szuka żony ośmiu, Stanisław ma dwadzieścia sześć lat. Dlaczego szuka miłości w T V? Jestem trochę wybredny. Krzysztof i jego kandydatki. Przyjechałem po kobietę, oświadczył rolnik przed kamerami. Kandydatki Krzysztofa były bardzo odważne i rozmowne. Czy będziemy mogły intymne pytania zadawać? Zapytała jedna z nich. Do Krzysztofa przyjechało siedem kobiet. Z ósmą, pochodzącą z Mińska, z Białorusi, rozmawiał przez internet. Rozważam, żeby zaprosić ją do siebie, wyznał rolnik, red. Zamykający nawias kwadratowy. Kropka. Niestety jedna z kandydatek zrezygnowała z przyjazdu z powodów osobistych. Rolnik był nieco zawiedziony, bo właśnie jej list długi na sześć stron A cztery zrobił na nim największe wrażenie. Co po spotkaniach mówiły kobiety? Dla mnie bez zarzutu, chciałabym poznawać dalej Krzysztofa, bardzo fajna randka, bardzo fajny facet, grzeczny, kulturalny, ciepły, chyba jestem rozpalona emocjami. A co mówił Krzysztof? sześćdziesiąt plus to troszkę za dużo, skomentował wiek jednej z kandydatek. Nie lubię czarnych dziewczyn. Czarne nie odstraszają, dodał po spotkaniu z czarnowłosą kobietą mieszkającą we Francji.
Kogo ostatecznie zaprosi do swego domu? To okaże się w odcinku trzecim. W trzecim odcinku dwie rolniczki i trzech rolników wybiorą osoby, z którymi chcą się bliżej poznać. Potem bohaterowie będą musieli podjąć najpoważniejszą decyzję, czyli które trzy osoby zaprosić do swych domów. Będę niespodzianki? Trzeci odcinek ósmej edycji Rolnik szuka żony widzowie obejrzą w najbliższą niedzielę, trzeciego października.